Szanowni Państwo, witam Państwa na pierwszej edycji konferencji Filozofia Piękna. Pozwolą Państwo, że za pośrednictwem nagrania prosto z Parlamentu Europejskiego w Brukseli podzielę się z Państwem paroma uwagami. Współczesna kobieta, pomimo głoszonych przez polityków haseł równouprawnienia i braku dyskryminacji, musi na każdym kroku udowadniać, że jest równoprawnym podmiotem życia społecznego i gospodarczego. W praktyce to kobiety stanowią lepiej wykształconą, lepiej zorganizowaną i bardziej aktywną grupę europejskiego społeczeństwa niż mężczyźni, ale często rezygnują ze swoich ambicji osobistych na rzecz życia rodzinnego. W minionej kadencji Parlamentu Europejskiego miałam okazję zajmować się tą tematyką, pracując w Komisji Praw Kobiet i Równouprawnienia. W samym Parlamencie Europejskim mężczyźni wciąż posiadają znaczną przewagę liczebną nad kobietami. Wśród siedmiuset trzydziestu sześciu posłów tylko trzydzieści pięć procent to kobiety. Choć w porównaniu do poprzedniej kadencji sytuacja uległa poprawie, odnotowano wzrost o cztery procent. Nadal pozostaje wiele do zrobienia. Za pozytywny symptom uważam wznowienie debaty publicznej w Polsce na temat wprowadzenia parytetów. Aby kobieta mogła odnieść sukces w świecie zdominowanym przez mężczyzn, często musi ich znacznie przewyższać wiedzą, umiejętnościami, znajomością dyplomacji, a także dbałością o wygląd. Nienaganna prezencja jest atutem pozwalającym wygrać z konkurentem. Tytuł dzisiejszej konferencji to właśnie Filozofia Piękna. Piękna kobieta to kobieta zdrowa, osoba spełniona, wewnętrznie wolna i szczęśliwa, znająca swą wartość i wyjątkowość. Dbanie o zdrowie i urodę to dla niej wartość sama w sobie, a także środek do celu, jakim jest odniesienie sukcesu. Piękna kobieta umie połączyć sferę ducha i ciała. To osoba mądra i dbająca o swoje zdrowie, gotowa do podejmowania nowych wyzwań. Takie niełatwe zadania stają przed aktywnymi kobietami dwudziestego pierwszego wieku. Cieszę się, że gotowi są Państwo nam pomóc i wskazać dobrą drogę. Pragnę pogratulować organizatorom prywatnej klinice chirurgii plastycznej doktor Katarzyny Stelczyk cennej inicjatywy, która pomoże wielu paniom odnaleźć drogę do zdrowia i piękna. Doceniam również zaangażowanie pani doktor i pracowników kliniki w operacje dzieci poszkodowanych w nieszczęśliwych wypadkach. Życząc dalszych sukcesów osobistych i zawodowych, a także dotychczasowej gotowości niesienia pomocy drugiemu człowiekowi, dziękuję za zaproszenie. Z pozdrowieniami z Parlamentu Europejskiego w Brukseli, Lidia Geringer de Oedenberg.